No i zobaczcie, trochę to nabiera kształtów. Już mam tutaj dwa narożniki, teraz kolejny łuk, 5 oczek łańcuszka i przystępujemy do przerabiania kolejnego płatka, czyli podwójne słupki, 4 podwójne słupki przerobione najpierw niezależnie w 2/3 wysokości, a następnie połączymy w tym trzecim przeciągnięciu je razem, czyli teraz drugi, owijam nitkę dwa razy wokół szydełka, drugi podwójny słupek i trzeci podwójny słupek, ale przerobiony w 2/3 wysokości i czwarty podwójny słupek do kompletu i teraz jedno przeciągnięcie, które domyka, to jest to trzecie przeciągnięcie, ale przez 4 oczka równocześnie, o, i tutaj łuk złożony z 3 oczek łańcuszka i o, już tutaj ta forma coraz bardziej przypomina formę kwadratową.